A to się nagrało? Nie, bo to był... Bo nie wiem. Aha, to zostawić to?
Nie no, bo ja gdzieś patrzyłem po sufitach. <laughs> Nie wiedziałem.
Serio?
No skąd że to nagrywasz już?
Wiesz, cały czas się nagrywa. A fajnie wyszło.
Witamy Was w kolejnym filmiku na kanale TOTALbet. Z tej strony standardowo Morgen oraz Kubik i dzisiaj będziemy kontynuowali serię pod tytułem Quiz. Ostatnio Wam się bardzo spodobała, wtedy też udało mi się wygrać. Ledwo, bo ledwo, ale jednak liczę oczywiście na udany rewanż ze strony Morgena. Szybciutko co do zasad, za poprawną odpowiedź otrzymuje się 3 punkty, ale jeżeli uczestnik udzieli złej odpowiedzi, jego rywal otrzymuje 1 punkt. Zasady mam nadzieję, że są jasne.
Jak najbardziej.
Możemy zaczynać.
I teraz sobie policzę. Byłem na każdym. 2013, 14, 15, 16, 17. Czekaj, coś mi źle wyszło. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Mamy rok 2019. Wyszło mi, że siódmy raz.
Tak właśnie liczyłem, od którego roku zaczniesz. Żałuję, że się nie zgłosiłem, bo wiem, że wiedziałem, że od 2013. No dobrze, spróbuję. Krims to będzie pierwszy zawodnik. Drugi zawodnik niech będzie Kenny S. I trzeci zawodnik niech będzie Flusha. Źle. I dostajesz punkt. Masz już 4-0.
Za darmo.
Ja tego już nie nadrobię.
<laughs> Ryzykuję, nie mam pojęcia, ale po prostu chciałem się zastanowić. Device musiał mieć, Magisk niedawno też. Zypex nie jestem pewien, ale bardzo możliwe, że tak. Oczywiście mówimy o aktualnych członkach Astralis. Dobra. Chyba też nie wiesz, co to? Czy też nie wiesz?
Ja wiem.
Ty wiesz?
Mam swój typ.
Jesteś przekonany?
Przekonany jestem, ale mam swój typ.
Czekaj, bo tutaj liczę. To tam jeszcze grał Device, Dupreeh, Zypex, Glaive i Magisk, tak? To Magisk... Zastanawiam się, już zaraz podaję odpowiedź. Dobra, daję Glaive'a.
Też chciałem dać Glaive'a. Kurczę, ale ty jesteś.
No, bo tak bo pamiętałem.
Ładnie ci.
Wiesz, to jest mój ulubiony zespół. I Astralis i Fnatic. Musiałem.
Od kiedy Astralis ulubiony?
Od zawsze jeszcze grali TSM.
Proszę cię.
No, wróć do transmisji sprzed 3 lat, to zobaczysz.
Zawsze wiedziałem, że Fnatic.
Ja mówiłem TSM, że lub, no i ale TSM też bardzo lubiłem grę.
I tam mówiłeś Fnatic. Nigdy w życiu.
Łatwo tu się skup na odpowiedziach poprawnych, bo na razie jesteś tutaj, ja jestem tutaj.
Jesteś sezonowcem. Dobrze, ale to nie jest wstyd przegrać z sezonowcem, który nagle kibicuje Astralis, bo zaczęli wygrywać.
Następne pytanie, proszę. Cicho.
Team Kinguin.
No, to tak zastanawiałem się nad samą nazwą, tam kiedyś jeszcze był jakiś lunch, ale to wiadomo, o jaki zespół chodzi, ja tę odpowiedź uznaję.
No, Lange, tak. Dziękuję bardzo.
<laughs> Pierwszy.
Wygrała go drużyna Fnatic, to oczywiście był pierwszy major i Devil Walk ściągnął wtedy spodnie na głównej scenie po finale. To pamiętam.
No Fnatic, to też wiedziałem, bo ulubiony zespół musiałem wiedzieć, ale byłeś pierwszy.
No to ci uwierzę. To ci uwierzę.
<laughs> Będę zgadywał. Jeszcze raz miesiące kwiecień, czerwień czy październik. Kwiecień, plecień, bo przez lata.
Astralis wygrywa od...
Od października. Ale wydaje mi się, że za późno i chyba czerwiec.
No zdecydowanie.
No właśnie, co ja powiedziałem, jaki październik. Dobra, no punkt dla ciebie.
No niech będzie. Na początku...
Wymień dwa zespoły, właśnie, bo to jest takie pytanie.
Nie, kto wyeliminował, czyli wyeliminowała druga drużyna.
Nie, powiedział, kto zatrzymał.
Dobrze.
No dobra, może...
To zaczynam od drużyny.
Ale nie, dobra, ostatnia eliminacja.
No to Valiance.
Zatrzymanie, Valiance.
Valiance. A jeszcze spróbuję sobie przypomnieć, z kim Mousesports przegrało przed...
Mnie to już nie interesuje.
A nie, z Valiance było pierwsze, bo jeden mecz, wynik 14-16, co przegrali. Potem spadli do drabinki przegranych i tam przegrali 0-2 z drużyną...
Dwa. Jakby nie za odpowiedź, to mam punkt.
Nie, oni potem wygrali z Optic i jeszcze raz przegrali z Valiance. Dwa razy Valiance. Możliwe, że w Londynie nie był jeszcze ostatni?
Nie. Właśnie, czy oni... Już teraz to już nie wiem. A co było dwa majory temu? Ojej, dobra, ja w ogóle nie zgłaszam.
Dobrze, ja się zgłoszę, bo to w naszym wypadku tylko jeden punkt. Strzelam, że FaZe Clan nie podołało już w Londynie. W Krakowie.
I widzisz, po co to ryzyko?
Jeden punkt tak szybciutko nadrobię. Nie mam najmniejszego problemu z tym. Proszę.
Nie wiem, skąd to wiesz. <laughs>
Mam nadzieję, że między tą drużyną, o której teraz powiem, do składu brazylijskiego nie było niczego po drodze, ale pamiętam jeszcze SK Gaming z Przed 3 lat, kiedy byłem na kwalifikacjach Major Columbus 2016 bodajże.
Ty się nie chwal, tylko podaj odpowiedź, no.
No, ale ja tak spokojnie, bo czas chcę zyskać. Wtedy na pewno grał tam Acilion.
Właśnie widzę. No. Strasznie mnie to interesuje, rzeczywiście.
Więc na pewno mamy zawodników z Danii i strzelam, że druga nacja, która tam była, to byli zawodnicy z Niemiec.
Haha. I co tak, zastanawiałeś się, nic ci z tego nie wyszło.
No ale
Punkt dla mnie.
punkt dla Morgena.
Kojarzy mi się, że taki był od Fok jeden. Ale nie wiem, czy dobrze myślę, bo z youtuberami to... Ale chociażby i sam X-Pompa z CS:GO, z Lola, Nitro, Zyniak.
No Izak.
A, o nim zapomniałem. Ale bardziej kojarzyłem z Seal, tam był ten Rito, tak?
Lico.
No to... Ale nieważne.
To jest pytanie rozstrzygające?
Udało się. 3 punkty dla mnie. Walka była naprawdę emocjonująca, ale zwycięzca mógł być tylko jeden. Tym razem jestem to ja. Ostatnio wygrał Kubik, także w tym aspekcie remis. My już dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Dziękujemy również za zaufanie i za współpracę TOTALbet. Kuba, nie pozostało nam nic innego, jak tylko pójść obstawiać mecze Majora w Katowicach. Wam polecamy to samo i do zobaczenia następnym razem.